Siema, D trzy M I, witam was w dwunastym odcinku z gry CONTRABAND Police.
Aj-jaj-ja. Nie tap to.
No nie dobrze.
Eto zaliżno, kagdy zaklutniki jest samotka.
Co? Jest. Dobra, luz, coś się zrąbało. Eee, lecimy dalej. A nie, został mi ten z przebitą oponą. No tak, zapomniałem.
Ili od sabik saraszta?
Na pewno ten to nie jesteś ty. Brak zgodności. Eee, po pierwsze, że nie jesteś wyleczony na to, czyli już na pewno... Oj, oj, ty będziesz miał parę tych rzeczy. Ile ty masz? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć bagażu. I trzy worki. No masz trzy worki. No dobra, załaduję to już chyba sprawdzę.
Nur masz myto czas. Obar, otobar.
Nie, tutaj nic nie ma. Czysto.
Atajcie.
Czysto.
Wać was idu?
No dobra.
Apaturo.
Eee, to teraz tak, masz wszystkie lusterka. Czemu ty masz tak lusterko dziwnie? W tym aucie jest tak, okej. To tak na pewno. Imię, nazwisko się nie zgadza. Data ważności jakaś się nie zgadza. dziesiąty luty, szósty styczeń. A nie, to dobra. Eee, to się wszystko zgadza. Nie zgadza ci się na pewno imię. Nie zgadza ci się regulacja wjazdowa. Nie zgadza ci się waga pojazdu chyba. Tak, nie zgadza ci się waga pojazdu. A także, czy ty masz Azara? Czy to jest Azar? To nie jest Azar. Yy, więc także nie zgadza ci się typ pojazdu. Numer rejestracyjny F W G trzy dziewięć dwa pięć X O. No tak, zgadza ci się. Mm, numer paszportu się zgadza. Zdjęcie się nie zgadza, bo nie masz yy, brody.
Ataju siem rachowy.
Na pewno. <laughs> Jedź, bo możesz być martwy. Dobra, potrzebuję ammo. Yy, to sobie na pewno muszę odłożyć. Kolejna kontrabanda.
To też sobie na razie odłożę. To za siedemdziesiąt siedem. Będę znowu musiał pojechać i sobie... Czy to była perfektna kontrola? Nie zdążyłem sobie właśnie sprawdzić. Masz przebitą oponę, masz przebitą oponę, to sprawdzę wagę twojego pojazdu. siedemset osiemdziesiąt.
Propszają od dokumentu. A ja pozmyslał, eto nu pandemik koniec. Ruskomnie na szewy partii madro Anglina, a da wasima pressaya.
Brak zgodności to jest pierwsza rzecz. Mm, data jest git. Masz Nowit, jest ok, ale czy to się wszystko zgadza? Zgadza się. Yy, lub zero pięć osiem pięć P S zgadza się. Uuu.
Obar, nie madro problema.
Wysiądź.
Zalawamy na ćmiru. Propszają, wyriskamy na maszynu, ać bagra eto kariski.
Nie, ja już wiem, jak się to kończy. Już wiem, jak się to kończy, ja się tak nie będę bawił.
Tamala meno
Mam pieniądze? A, fałszywe.
Zalawamy na ćmiru.
Mogę ich wziąć. Ale czy jeszcze gdzieś tylny jakiś fotel? Coś może ten? Może coś tutaj? No właśnie.
Nie tap.
No okej.
Ja знаю.
Okej, ślady brata. No nigdzie więcej tego nie ukryję. No nie ma gdzie tego indziej ukryć.
Hm? Arosko wariszu.
Okej. No, perfekcyjna. Ty już sobie wiedź. O. Masz żywe, masz żywe zwierzęta.
Propsza rado. Wszem bude to porядка.
Trzy kozy to już się raczej zgadza, jak potem właśnie widzę.
Опасный способ эти пандемики А я тур ай ачбраку вёс эти возглавлять.
Październik jest ok, jedenastego czerwca, Ayman, sprawdzałem chyba nawet jeszcze raz to sprawdzę.
Эно, акаристан вот эти madro вартный здравлять.
Nowit ósmego kwietnia też się zgadza.
S B U K F. Masz coś rozbitego? Tutaj nie, tutaj nie, wszystko jest ok. Masz lusterka, masz trzy kozy. Tu nic nie przewozisz. A, waga pojazdu jeszcze i typ. Waga się zgadza. Yy, Grazduk zgadza się. Zdjęcie się zgadza. No nie mam po co cię zatrzymać. Masz wszystko. Masz praca. A, teraz tego nie ma, dobra. Wszystko masz. Waga pojazdu się zgadza. To się zgadza. Regulacje wjazdowe się zgadzają. Typ pojazdu się zgadza. List przewozowy się zgadza. Zdjęcie się zgadza. Numer paszportu się zgadza. Ważności się zgadza. Nazwisko się zgadza.
Хорошего дайна.
A, nie widziałem, jest jakaś gazeta? Nie ma jakiejś ostatniej gazety. Pierwsza rzecz, waga. Druga rzecz, czy tu masz flaka, czy po prostu tak dziwnie jechałeś?
Szole. Atryć. Akrowrotaj. Proprzać eti chórka. Menosista estio wartnej spatlaczna. My nie znajać eti czas a nasi watku.
Brak zgodności, już cię nie wpuszczę.
Ma proliszkoć adru.
Yy, muszę cię po coś aresztować, jak tak patrzę? Po prostu mogę cię nie przepuścić od razu. Chyba cię nie muszę aresztować. Dla pewności wysiądź.
Obara, obara.
Nie muszę cię aresztować. Ale się sobie sprawdzam. Smitow pasuje, odwiedziny, piąty listopad, właśnie dwudziesty czwarty, szesnasty październik, okej, okej. Okay. Warilla, czy to jest Warilla? To nie jest Warilla, to już mamy drugą rzecz, to było git. Nie zgadzają się regulacje zjazdowe, nie zgadza się typ pojazdu, numer rejestracyjny Z J P sześć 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 siedem P T się zgadza. Mm. Imię i nazwisko się zgadza, data ważności się zgadza, jesteś odrzucony.
Baraż to oszybka!
Powtórz.
Watu urwa duraż!
<laughs> Okej. U X N sześć pięć cztery sześć H S.
Atajcie.
Co on tam jeszcze miał? Typ pojazdu był źle? Nie gadaj.
Propszają od dokumenty.
Eee, no trochę nie wyglądasz jak ty. Azar V. Waga jest ok.
Ada. At Maduro.
Muszę sobie jeszcze dokładnie sprawdzić numer rejestracyjny. I czy mogłem się mu chyba jednak baczniej przyjrzeć. Wyjdź z pojazdu. Okej, masz szczęście. Albo nie. No dobra. Masz farta. Nie zgadza się zdjęcie. Yy, czy to jest Azar? Pierwsza rzecz. Yy, to nie jest Azar, czyli to mam zły typ pojazdu. Chyba że okaże się, że on może być bez tego. A numer rejestracyjny jeszcze właśnie. X N sześć pięć, tak. Wagę masz git, jak chyba patrzałem. Tak, wagę masz ok. Mm, a na pewno jest tutaj wszystko git. Masz Nowit drugiego kwietnia, odwiedziny. Artystycznie. Mhm. Yy, no to tak. To, to, to. Jeszcze? Chyba nie, no typ pojazdu. Zdjęcie do ważności. Odrzucony. Chyba że ten typ pojazdu to będzie źle na przykład. Nie wiem, że nie wiem, to jest taki ten typ pojazdu, tylko że nie ma, on jest bez paki. No nie, no bo on jak już, to on teraz jechał... Właśnie, czym on jechał?
Chyba będzie ten samochód. A nie, on miał przebitą oponę, wybitą szybę, zniesione światła. Imię, nazwisko miał. Na karcie szczepienia. Muszę się bardziej temu przyglądać. Muszę się temu baczniej przyglądać. Z której strony jesteśmy atakowani? Stąd, tak jak zwykle. No i też już zaraz powinni być lepsi, no bo mają lepsze bronie. Ja potrzebuję lepszą broń. Nawet jeśli ona będzie szybciej zużywała amunicję, no to jednak się przyda. Nie wiem, czy opłaca się ich teraz zabijać, skoro oni tak jeszcze będą przychodzić przez dwie minuty. Żeby więcej łuków niby mam, ale... Czy to się opłaca? Ojejejej. Tylko się tutaj głupio nie wywalić. Ale czy oni coś robią więcej nawet z tymi brońmi? Nie mam pojęcia. Ale na to patrzę, to trochę mi się nie wydaje, że oni coś robią więcej nawet z tą bronią. Może oni by coś robili więcej, tak typowo na przykład gdyby był snajper, może ze snajperką. Więc chyba i tak, tak, albo nie, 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 nie podchodzę, mam półtorej minuty, co ja robię? Chciałem tutaj dojeżdżać ich. Podnieść głowę. No nie. No nie wierzę, nie zauważyłem tego granata. Najgorsze w tych właśnie atakach jest te czekanie, aż ten atak minie. Bo muszę czekać te dwie minuty dosłownie. Mogłoby na przykład być tak, na przykład, że jest, nie wiem, trzydziestu i, i po prostu ich wyeliminować. To ogólnie będzie też krótszy odcinek, bo to będzie właśnie tylko ten jeden dzień. Żeby po prostu mieć nagrany akurat. Przepraszam za to. Bo po prostu potrzebuję mieć nagrany odcinek, aby wrzucić w końcu w ten weekend, ale też no, przydałoby się w końcu mieć te głupie daily, które miałem przez jakiś czas.
Co mi wybucha pod nogami? Przecież nie było granata. Aha, to gówno. Dobra, tego nie trafię na pewno. Moim celem w tej grze to nie. To już wiem, dlaczego umierałem. Dobra. Aha, nie dosięgam go. Skąd? O ty chamie. Trzeba to zobaczyć, ile kosztuje ta... Chociaż no snajperka chyba kosztowała cztery tysiące, więc jej na razie nie będę kupował, chociaż mógłbym. Dlaczego mogę paru z nich... No właśnie, to właśnie wybucha. To nawet moim nie mogę raczej zabić, bo moi są za mną. Też z boku nie mógł do tego jakoś strzelić. Nie wiem już. Tutaj na pewno ktoś wybucha, coś wybucha tutaj, tutaj. Ciekawe, czy, nie wiem, może jakbym dał więcej życia, to będą jacyś lepsi. By też tego Maksimowa mam tylko ulepszonego, żadnego więcej. Oj, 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 oj. Daleko poleciał ten Knight. Nie wiem, czy będzie na przykład jakiś atak, który będzie trwał, nie wiem, pięć minut albo dziesięć w ogóle. Bo nie wiem, że przyjadą to jakimiś autami. Myślałem, że go zabili, ale chyba na za dużo liczyłem od moich kompanów. No ho, skakałem. No tu akurat dobry atak teraz mieli.
No, jednak oni coś tam zabijają, jak oni podejdą. Może ja po prostu musiał się tam bardziej schować i po prostu nawet się nie wychylać. Tylko po prostu, nie wiem, aby im, im wszystkim bronią, wtedy by ich zabijali? Czyli przeciwnicy sześć. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. No dobra, trochę ich było. tysiąc dwieście. Napastnicy czterdzieści trzy. To jakieś miny właśnie zostawić za tymi, za tym kamieniem tutaj, za tamtym i tu. Nie mogę tego podnieść. Już nie mam wolnego miejsca, dobra, idę to odłożyć w takim razie.
Szolek.
Już i pół tysiąca. Oj, będę to musiał wywieźć znowu. I mu posprzedawać tą wódę. Dobra, to jeszcze sobie zajedziemy po prostu i wywiozę tą. To mu też w sumie mogę. Nie wiem, nie wiem. To mam na zapas, czyli to tak naprawdę mogę mu sprzedać. To też mogę mu w sumie sprzedać, chyba żebym to sobie to zostawił po prostu pod y, ten. Dobra. Ile mam więźniów?
A ja znaję cię to szmat.
Dobra, dwóch. Podjadę sobie tam. A jeszcze sobie to mogę jeszcze pobrać. Może tutaj być jeszcze więcej. Mam brak wolnego miejsca. Dobra, walić to już. Jadę to sprzedać. Ja mam też całą kontrabandę wziętą. Właśnie nie wziąłem całej kon-, nie wziąłem nic praktycznie. To do ekwipunku. Albo nie, chwilę, bo na samym początku sobie pójdę po kontrabandę.
Ja chyba w ogóle podkładałem, no właśnie. To zrobiłem nieźle. Ja na pewno chyba też trochę duże zakupy. Ten magazyn musi być zwiększony, to jest mus. Czemu ja to wywalam? Ja pier... To mi się chyba ten większy pojazd. Co ja robię? Wódę mogę w sumie pohandlować z nimi. Ale
Snego Dainara.
to se chcę sprzedać akurat. To to wódę zostawię. Puść mnie. Na pewno muszę zobaczyć ten większy samochód, żeby sobie go ulepszyć.
Snego Dainara.
To jest kontrabanda. To tepnę się tutaj i ją wywalę. I do Vlada. I tam sobie coś pokupuję. A więźniów, no dobrze było, żeby więźniowie nie uciekli. Gdybym sobie ich zostawił dosłownie, jakby ich było, nie wiem, z czterech, pięciu i po prostu zostawił był zarobek.
Wać Obarz na robotce. Was podwiedzieli od CONTRABAND.
Tylko wziął, wziął wszystko. To jedziemy do Vlada. Do Władka.
Snego Dainara.
Jest tak, czy ja to mogę sprzedać? On nie kupuje. O ty chamie. Czemu kałach nie ma na przykład tak, nie wiem, trzy czy cztery tego damage'a? A karabin samopowtarzalny ma, ale on ma mało... Czemu karabin, który będzie... Albo w sumie daj. Amunicja do karabinu.
Jezus. A dobra. Trzeba jeszcze tutaj, tak? No to już nie mogę dawać. A nie mogę.
Это атабарс интерес.
Yy, ile tego teraz mam? trzysta.
Это атабарс интерес.
Dobra. I powywalam sobie po prostu resztę. To sobie mogę wywalić. Amunicję. Do pistoletu to sobie zostawię. Do strzelby mogę wywalić. Patyk, te noże śmieszne. I na pewno muszę sobie ulepszyć magazyn.
Atajcie powrotnej, waryszów.
Mam tyle pieniędzy, że akurat już to się opłacało kupić. To W D jest tylko właśnie do handlu, całkowicie handlu. A to ja mam... A nie, nie mam. To jest do tego, do maszynowego. To jest taka broń zapasowa. I mam to. Dobra. Ile w ogóle kosztuje ulepszenie magazynu? No to jeszcze chwilkę i sobie kupię. Personel, Kowalski. Będę ich musiał polepszyć każdego chyba na drugi poziom. A pojemność dwadzieścia pięć. Taką samą ma. Może po ulepszeniu będzie miał większą. Mm. pięć w pięciu, ośmiu. No nie narobi trochę to różnica. Hmm. No dobra. To było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnym. Nara.